Nasz zakład istnieje dopiero od roku. Załoga naszego zakładu jest bardzo młoda. Jesteśmy jedynym zakładem w województwie rzeszowskim, który produkuje lampy oświetleniowe. Praca nie jest ciężka, ale jest bardzo fajna praca.
Elektronika w Pogwizdowie Nowym. Niedaleko miejsca, gdzie przed 100 laty zapłonęła pierwsza na świecie lampa naftowa, produkuje się nowoczesne źródła światła.
Jesteśmy zadowolone z niej. Warunki pracy, jakie nam tutaj stworzono, są dobre.
Codziennie 12 tysięcy świetlówek. Średnia wieku załogi 23 lata, przy czym w statystyce uwzględniono również kierownictwo fabryki.
W przyszłości mamy pracować po 6 godzin. Właśnie to nas mobilizuje do lepszej i wydajnej pracy.
Dyrektor Kolbusz jest młody, niedawno skończył studia i tak sobie świetnie daje radę w pracy. Każdy go lubi ze względu na to, że ma podejście do ludzi.
On jak ma czas, no to chodzi po wszystkich stanowiskach, on sprawdza maszyny, ogląda, jakiś postój jest, no to przecież jest zainteresowany całą.
Inżynier Zbigniew Kolbusz, rocznik 47. Jest podobno najmłodszym dyrektorem w Polsce. Nominację otrzymał w 2 lata po ukończeniu studiów.
Często właśnie bierze śrubokręt i robi takie prace, które powinien zrobić tam ślusarz czy coś. To znaczy lubi, zdaje się, lubi taką pracę.
Zauważyłam, że on się bardzo interesuje teraz załogą, on się o nas stara, on o nas dba i w ogóle taki człowiek na poziomie.
Dotychczasowe przepisy nie przewidywały awansów dyrektorskich dla młodych ludzi, ale w naszych czasach młodzi ludzie wcześniej zdobywają wiedzę i doświadczenie, natomiast przepisy wcześniej się starzeją.
On nam pomaga, doradza. Polegamy na nim. Nam na przykład się bardzo podoba. Jest bardzo ładny, wysoki, przystojny, czarny. Lubimy go.
Kontrola drogowa. Dokumenty pan będzie uprzejmy.
Proszę.
Panie kierowco, widzę, że ma pan pustą skrzynię ładunkową. Do Poznania pan coś przywoził?
Nic.
Nic, pusto pan przyjechał i wraca pan pusto.
Pusto i pusto wracam.
Tym razem nie chodzi o światła, kierunkowskazy i hamulce. Przy okazji kontroli dokumentów drogowych jeszcze jeden test dotyczący sprawności przewozów.
Co pan ma na wozie? Jaki ładunek?
Pusto.
Co pan w tej chwili przewozi?
Nic, pusto.
Więc jedzie pan z Piotrkowa pusto do Stargardu Szczecińskiego. 350 km jedzie pan pusto do Stargardu.
Jak wynika z danych milicji, ponad 30% ciężarówek jeździ po kraju bez ładunku, w przebiegach docelowych i powrotnych.
Dlaczego pan jedzie pusto? Ciągnie pan przyczepę, proszę pana, o ładowności 3000 kg, prawda? Samochód pana ma 4000 ładowności.
Do Poznania wiozłem opony.
Opony pan wiózł, a teraz z powrotem pusto pan wraca, tak?
Tak, pusto. Tak.
No to jest około 430 km pustego pana przelotu. W ogóle nie ma pan żadnego ładunku.
Kierowcy na ogół ignorują obowiązek zgłaszania pustych kursów u miejscowych
I co? Tak po spacerku pan się przyjechał?
Tak było, że materiału nie było, bo odesłali tydzień wozu, a nasi nie wzięli, wysłali.
spedytorów. Cena niepotrzebnie kręcących się kół rośnie wraz z rozwojem transportu i wynosi już miliardy złotych rocznie.
A to znaczy, że nie uzgodniono się i wysłano pana i przebieg kilometrów z Łodzi do Poznania i z Poznania do Łodzi jest dla pana normalnie wybitnym spacerkiem.
Tak. Tak jest. Tak, kierowca to nie jest winien. To wszystko dyspozytor jest winien.
Istnieją wprawdzie ustalenia dotyczące koordynacji pracy transportu, ale same ustalenia niczego nie załatwią.
To jest kierowca.
Przydałoby się więcej solidności, a tam, gdzie jej brak, po prostu więcej sankcji.
Jest to na pewno jakąś stratą.
Na warszawskim Powiślu ostatnia ruina. Nie mogły jej ugryźć pneumatyczne młoty. Budowlanym udzieliło pomocy wojsko, a ściśle stołeczna grupa rozminowania. Wstrzymane zostały prace w najbliższej okolicy. Pośrodku budującej się dzielnicy wśród zamieszkałych już domów zawali droga, którą trzeba koniecznie usunąć. W potężnych murach starej gazowni wydrążono blisko 400 otworów na ładunki trotylu. To była precyzyjna robota. Już wkrótce na miejscu ruin rozpocznie się budowa kolejnych domów powiślańskiego osiedla. Rzecz dzieje się na bieszczadzkich Połoninach. Piec budowany ze specjalnych gatunków drewna. Wysuszone drewno ułożone szczelnie, potem pokryte warstwą siana i przysypane ziemią. Wypalanie węgla drzewnego trwa 9 dni. Cały czas pod nadzorem smolarzy. Piec nie może bowiem wygasnąć ani zapłonąć ogniem. Musi się żarzyć. Przez szereg lat węgiel drzewny używany do wytopów wysokogatunkowych stali sprowadzaliśmy z NRD i dopiero niedawno ktoś sobie przypomniał, że w Polsce drewno prażono już przed wiekami. Są wśród nich historycy sztuki, medycy, poloniści. Grupa liczy 120 studentów przeszkolonych do zajęć w marcu. Specjalność chodzenie po dachach. Krakowska Spółdzielnia Żaczek posiada również fachowców w zakresie niańczenia dzieci, sprzątania mieszkań, a także w zakresie manier towarzyskich i dobrego tonu. Wszystkie usługi za niewielką opłatą według zatwierdzonego cennika.
Specjalistom od chodzenia po stromych dachach krakowskich proponujemy taki oto aparat, który pomaga utrzymywać stan równowagi. Jest to coś w rodzaju dużych rozmiarów butów z przeceny w sklepach MHD. Za 3 miesiące tłum wczasowiczów zdobywać będzie szturmem miejsca w restauracji, w smażalni ryb i w kolejce do budki telefonicznej. Na razie można odpoczywać nawet na świnoujskiej plaży. Choć woda zupełnie zimna, a słońce ledwie ciepłe, skandynawskie mewy, które przez całą zimę przebywały na naszym wybrzeżu, szykują się do odlotu na północ. To już prawdziwy początek wiosny. W tych warunkach bez tłoku i bez tranzystorów trochę nierealnie pięknie jest na naszym wybrzeżu. Sport dla ludzi o stalowych nerwach. Sportowcy akrobaci na wspaniałych motorach w wyścigu po lodowej tafli stadionu Wincel. Mistrzostwa świata z udziałem najbardziej znanych zawodników. Wraz z upadkiem Hansa Siegla zakończyły się nadzieje na zwycięstwo gospodarzy. Faworytem jest teraz Rosjanin Kadyrow, który w kolejnych biegach dystansuje konkurentów i po brawurowej jeździe staje na podium zwycięzców. Włas otwiera się na wysokości 4000 metrów. Grupa skoczków spadochronowych rozpocznie za chwilę podniebny balet. Do butów mają przytwierdzone świece dymne. Spadochrony otworzą się dopiero nad samą ziemią.
Zespołowy lot, podczas którego regulamin nie zabrania wypicia filiżanki herbaty. Wolno również trzymać się za ręce. Skoczkom towarzyszy operator filmowy.